No, ogólnie to cześć, trochę mnie nie było. Witam was serdecznie w nowym odcinku, w nowym roku. Chuj, że już przez tydzień jest ten nowy rok, ale witam was bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie o zostawieniu kciuka w górę oraz pozytywnej subskrypcji, jeśli jeszcze to nie robicie. A my sobie pójdziemy na Vapora, jest on w jakimś tam kurwa grzęzowisku czy jakimś innym piździsku, więc tam sobie właśnie pójdziemy. O, nawet tutaj jest tutaj. Patrzcie, jak sobie pójdziemy, tędy sobie idziemy. Widzicie, to są takie strzałki, znaczy to nie są strzałki, tylko są kratki. I wszyscy się pytają, Espace, jak się nazywa ten dodatek? A tak naprawdę to jest dodatek serwerowy i wy go nie możecie mieć, jeśli nie gracie tutaj. Wiecie? Taki schemat. Dobra. Ogólnie miałem wam powiedzieć o czymś. No to tak, o tym dodatku wspomniałem, ja wam nawet udowodnię, że on jest serwerowy, bo wy tutaj nie macie takiej zębatki, o i to jest tak. O, ustawienie dodatków globalnych. I mamy motyw, no to jest, wiadomo, to jest ten motyw, o, zaraz wam pokażę, który. I tu jest wołacz i to jest ścieżka generowana dynamicznie. To ona jest taka dynamiczna, że chuj, ale jest. O, a zarzuciłem aż motyw Vertila. Podobno fajny, czy ja wiem, czy fajny, tego nie wiem. Taki sobie w sumie jest, nie jest najgorszy, tylko dalej czekam za otchłanią, bo jestem lekko zniecierpliwiony, bo chciałbym już sobie pobić jakiś kurczę lamusów. Nie wiem, kto to w ogóle jest. No, jego bym nie chciał pobić, bo to by była walka z cieniem. Ale ogólnie z Vapora sobie zaraz pierek złapiemy. Sprzedamy go za grube miliony. Na dniach też, znaczy na dniach, to jest dobre pytanie, czy na dniach. Ogólnie będę musiał kupić postać sobie kolejną, bo zdeklarowałem się, że będę na Lambo miał postać i będę miał na tego Lambo postać, że już mam zapon, cały czas gdzieś tam wisi. Tylko że jest problem, <laughs> bo ja nie mam, jak to się nazywa, nie mam slota. Mam postać i na Infinity, i na Dreamie, i na Orwidi jeszcze, tak z innych privów, więc trzeba będzie dokupić, a nie chcę usuwać żadnego priwa, bo na każdym będę grał, hehehe, marny priwowiec. Ogólnie na Infinity niedługo się 6.4 dobije i będę kolekcjonował swoje EQ oraz jeszcze niedługo na Dreamie będę do przodu leciał, a na Orwidi myślę, żeby się zatrzymać na 8.3 bądź też na jak to się nazywa?
Na 8.3 bądź na 114 albo też 104.4, ale to jeszcze wszystko zależy właśnie od tego, jak to się wszystko potoczy. Tutaj właśnie jeszcze na Lambo będziemy wbijać sobie pala, bo się paladyn zawsze przydaje. I chyba tyle z takich planów, nie? Na Dreamie będziemy do przodu expić, więc przygotujcie się, że będzie dużo z Dreamu, jakichś odcinków i tak dalej. Jeśli tam macie też jakieś propozycje, co on kurwa odpierdala ten ziomek? Jeśli macie też jakieś propozycje... Co on kurwa? Co za kurwa jełop? Tutaj miał kurwa do zabicia typa, a on se kurwa gdzieś tam pobiegł. Dobra, nieważne. No, więc jak będziecie mieli jakieś jeszcze propozycje, jakieś coś wbijać, to piszcie śmiało, ja sobie tak zobaczę, popatrzę, powiem, a, ale fajnie. Więc no, live'y są tam co jakiś czas. Cieszy mnie, że jeszcze coś tam żyjecie. Ogólnie myślałem, bo ogólnie Danamis widzę, że z tym zaczął. Ja już myślałem nad tym chwilę, to znaczy nad taką serią, nie typu, że jakieś odcinki, tylko po prostu jakaś seria taka, ale chyba zostawimy taki format, jaki jest. Sorry, że się kurwa tłukę. Już się kurwa nie tłukę. Więc zostawimy chyba na razie tak, jak jest. I jeszcze sobie te Margony będziemy męczyć i męczyć, dopóki nie będziecie mieli kurwa dość. Dobra, bijemy Vapora i lota kurwa gówno w chuj. Zaraz mi powiecie, ja pierdolę, specjalnie ty jesteś w chuj wulgarny. Internet z papieru. Kto tak kurwa napisał? <gasps> Że mój trop jest chujowy? Ale go kurwa, dobra, saga ma kurwa dedy. Jest kurwa, no i to już kurwa ma przekichane. Dobra. O, fajnie, dzięki. O, miksa mam jeszcze, ale fajnie. To na 2-4-4 pójdziemy sobie na dwójkę, nie? Pójdziemy sobie do Złotej Dąbrowy i na Maddoxa, bo w sumie z Maddoxa jest legenda, która daje 40 esencji, z tego co sobie dobrze kojarzę, to jest ta legenda, którą mam tutaj założoną na sobie. I jakbym miał w sumie sobie wylot albo ten hełmik, to zawsze miałbym to do przodu, jeśli właśnie chodzi o robienie zbroi, bo już mam jeden kamyk. Aha, tutaj mi pokazuje, co to za kurwy są jakieś, nie wiem, dobra, nieważne. Tu mi pokazuje, znaczy ogólnie mam już ten jeden kamyk i myślę, że czy by sobie kiedyś jeszcze nie zrobić zbroi na 106.3 na tego tropka mojego kochanego, najukochańszego kurwa chujowego w chuj kurwa upada za talką. Debil jeden. Ale to nieważne, drodzy kochani widzowie, najkochańsi kurwa, zostawcie suba, zostawiłeś łapkę, to dobrze.
Idziemy sobie teraz tutaj. O, grota zarośniętych kurwa chujuj. Chujuj? Chciałem powiedzieć chujów kurwa, ale stalagmitów jednak. I tutaj sobie wejdziemy i tędy się idzie na Madoka. Ogólnie napiszcie, z kim byście chcieli następny odcinek, bo pomyślałem, że będę taki kurwa dobry i zaproszę kogoś, żeby mi zapłacili, żeby mieli kurwa okazję ze mną sobie nagrać odcinek. Więc napiszcie tam, z kim byście chcieli. To ja napiszę do niego lub do niej, chociaż nie ma chyba jakichś takich kurwa dziewczyn, jeśli chodzi o margonemski YouTube. Chociaż nie, jest ta Ruda była kiedyś i ta z klasika, co tam kurwa tych króliki kurwa bije i kurwa szczyci się herami. Nie pamiętam, jak się ona kurwa wabi, ale to nieważne. Ważne, że ja jestem kurwa dzikiem z krwi i kości. Dobra, bijemy sobie Madoka, dajemy wirujące, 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 patrzcie, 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 to tak się bije. O, niestety nic nie poleciało. Ten język to możesz mi spierdalać, tak kolokwialnie rzecz ujmując. I teraz tak, mamy jeszcze jakiegoś herosa, czarująca Atalia, ale to raczej wątpię, żeby była. A na próżno mi się nie chce szukać. Renegat Baulus ma 24 godziny respa, więc jest możliwość, że będzie stał. Więc zobaczymy sobie. Zaraz też sobie skoczymy na jakieś inne serwery. O, akurat jestem tutaj na miejscu, to nie będę musiał używać kurwa tego zwoju śmiesznego. Powiedz, że jesteś, powiedz, no ty chuju kurwa zajebany. Dobra, to zostawię sobie tutaj postać i pójdziemy sobie na... Pójdziemy sobie na Woja 3.5, na Infinity. I będziemy... Co jest kurwa, proszę do mnie nie pisać. Przynajmniej... Kurwa, no mówię coś, nie? Czekajcie, czekajcie, moment. Dźwięk wycisz, dobra. Jedziemy dalej. Kurwa, w dupie mam twojego demona w sumie. Ogólnie jak gra jakiś dobry widz na Infinity, to przyjmie pieniądze tutaj. Nie mówię jak Gawen, hej, siema, Mata może... Mata pożyczyć 1G, bo mi do Legii brakuje, to nie tak, ale... Ty, bo ja tu mam błogo z expem. Ty, on ma pewnie jakieś... Pokaż mi go. Co tu ja kurwa dodatków nie mam? No kurwa jest przecież kurwa szałeku, to... Co tu się tu kurwi? Co jest? O, teraz dopiero zajarzyło. Ty, jak ja, patrzcie, ja mu dam błogo, tak niby on napisze dzięki. A ja mu powiem, hej, masz pieniądze? W ogóle mam tu jakieś umki, coś tu jest zrobione, ale tak kurwa na słowo honoru chyba. Zobaczymy, jak sobie na orkach poradzimy. Tędy się kurwa nie przejdzie. Mogli już ten kurwa śnieg sobie tam. Święta się skończyły. Mogliby już ten kurwa śnieg te choinki zdjąć, bo mi się nie podobają. A A tylko to psuje, kurwa. No co to kurwa ten świat się tyle ładuje? Ja bym to chciał wiedzieć. Tutaj sobie bili jakieś takie rzeczy. To dodatki są takie w miarę bardziej przejrzyste, czyli te tabelki, bo jest kurwa jedna belka, nie jedna u góry, jedna na dole i jedna jeszcze kurwa na prawo. Tu jest też gracz online i to jest kurwa właśnie zajebiste. Tego mi brakuje na Dreamie, ale ogólnie liczę, że kiedyś to będzie. Ogólnie też liczę, że ja tu kurwa jakiś klan kiedyś znajdę, bo to jest Z jak kurwa zarządca. Aha, dobra. A to jest Speeder, to nie wiem, a Shamshel kurwa. Nie wiem w ogóle nawet kto tutaj gra, co tutaj jest, ale... Ty, ale tyle mi jeden ork bierze, co ty gadasz? Ty, bo ten Void tak... Ten Void taki lekko pussy player mi się wydaje. I nawet nie, że mi się wydaje, on po prostu jest pussy player. Ty, bo ja chyba jeszcze na tych powinienem siedzieć, nie? Ja powinienem jeszcze chyba siedzieć na... Nie na tych wampirach, jak to się nazywa? No, te bandziory tam koło... <laughs> Wampiry. Na tych wampirach powinienem siedzieć tam koło... No kurwa, się laguje, pierdolona gra. No. I właśnie tam powinien być. Kurwa, czemu ja tego nie wziąłem? Bo w sumie tu jestem taki biedny, że mi się nawet takie buty przydadzą. Dlaczego to mi automatycznie nie leczy, jak skoro mam kurwa automatyczne leczenie? Ta gra nie współpracuje ze mną. Ale ja nie będę szedł za trendem modowym i nie będę krzyczał JG, JG, bo to nie jest fajne. Pamiętajcie, kto krzyczy JG, ten JG. <laughs> Kto krzyczy JG, ten JD. Siłę sobie dam, żebym był silny, rosły i kurwa zajebisty. Wbiłem sobie tutaj, czy jest też... O, T, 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 zostaw to. Dobra, w sumie tutaj tak nie mam nic takiego ciekawego do roboty. Zobaczymy, co się dzieje też na Dreamie. Ogólnie te aukcje sobie tam pasuje zobaczyć, bo... No, ładuj się. Ty! Aj, co wy mówicie, ej, nie znajdziesz Herosa? Ja se znalazłem Herosa. Ty, bo tutaj mój współpisał 10:50, 20:51. O, ale se ubiję. Ty, bo ja HP, <laughs> kurwa, z nim padłem, ale byście, kurwa, mieli polewkę, kurwa, 3000. A nie, on by mi ciosu, kurwa, nie zadał, no ale... <laughs> Ale polewkę byście mieli, kurwa, 3000. Czekajcie, zobaczymy, czy mój zas gra. 21:21, no to może nie gra, jak gra, to mnie wyloguje. To jeszcze na nim sobie poubijamy dwójki, bo on ma ciekawe postacie. Co to się tak, kurwa, szybko za jego logowało? Oni tutaj tak, kurwa, stoją wszyscy. Co on, kurwa, z tym... Co jest? Czekajcie, bo on chyba na tego tropa to poprzerzucał. Ale nie jestem pewien. Bo nie wiem, czy on go w sumie będzie expił, czy jak. Jak nie, to możemy poexpić tego tropka trochę, bo on ma 195 dobrego tropa. Ty, on go expi. Ty dobra, to my jedziemy sobie w takim razie. O, hop.
I co, już selegi jakieś tu przygotował pewnie, nie? Znaczy tylko łapy. Ty, no nie najgorzej. W sumie... No, w sumie po expię mu trochę powybijamy. Bo... Tylko czego tu się tak wolno expi? Znaczy w sumie chyba szybko, nie? Nie wiem, dwa za tego. Nie wiem. Dawno na sekcie nie expiłem, więc nie wiem, jak się szybko expi, a jak wolno. Widzę, że zbiera też wszystkie te śmieci na sprzedaż, to tak też będziemy mu robić. No tutaj się też nie ma co martwić o EQ, bo EQ tu jest kurwa zajebiste. On ma jeszcze te eventowe rzeczy. Jak ja wam kurwa jego depo pokazał, to... Znaczy ci już co widzieli na live to widzieli. To co tam jest w tym depo to jest po prostu kurwa hit i poezja. Tak kolokwialnie rzecz ujmując, bo tam naprawdę się dzieje, tam się dzieją cuda. Co by nie było. Ogólnie też zapraszam na live, które się będą pojawiać na kanale Espace. Czekajcie, ja wam pokażę na którym... Oj kurwa, chyba nie to włączyłem. Szybko Michał, przełącz szybko, kurwa kanał. No, zobacz kanał. Jezu, teraz moje zarobki widzicie, nie. O, na tym kanale tutaj się powiedzie, tak sobie dajecie wideo czasem. Oj, tutaj są wideo. <laughs> Jaka kurwa głupia morda. <laughs> Kurwa, ale to było 2 miesiące temu. Ja pierdolę, jaka głupia morda. Więc tutaj na tym kanale będą fajne live'y. Więc wpadajcie, zostawcie dzwonka, suba i łapkę tutaj. To też będziecie widzieć, nie? W ogóle nie wiem czego, czy on expi ogniem, bo ja to zawsze... Znaczy ogniem się powinno expić, albo ogniem, albo kurwa zimnym. Ja tu się kurwa tak nie mógł chyba zdecydować, więc wybrał to i to. Ja tam najbardziej jednak preferuję zimno. Chociaż ogniem też jest zajebiście expi, bo płonki, nie? Jakby, ty, próbujemy bergę. Próbujemy bergę. <laughs> O kurwa się wypierdolę na głupi rycz, on ma, ale jak jebać to było. Dobra, próbujemy. Podwójny. Dobra. Na początku obstawę. Dobra, jedno poleciało. Ty kurwa, czemu miałem utratę tury? Co jest kurwa 5? Czekaj, jeszcze raz, nie. Hop. Cebek. Czekaj. Un momento. Ty, bo ja tu leka nie mam żadnego takiego, nie? Dobra, teraz jedziemy. On tu nie ma dotyku, nie? O, już po ostatnim jestem. A to teraz liczymy, kurwa, na szczęście. W nieszczęściu. O, no to już se, kurwa, policzyłem, kurwa, zajebiście w chuj. Nieważne. Więc padliśmy. Zobaczymy sobie jeszcze na Dusty Boya. To jest 8-3 tancek. Na gnolu ustawiony i czekamy, aż legenda poleci w sumie.
No, nie chcę nic mówić, gościu, ale ciążysz mi tu lekko. Ale nie będę ci dodał, bo jestem dobrze, dobrze wychowany i nie chcę mieć wrogów na serwerze, bo coś czuję, że on później by mnie dojechał, kurwa, jak szmatę. Tutaj... Gdzie żeś ty... Aha, tu jest ta nowa dwójka, nie? Ty, a gdzie tu się idzie? Tu, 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 tu i tu. A. Ty, bo ja nie byłem jeszcze na tej dwójce, więc... Co? 240 mi CBK sadzi? Co się odkurwia w tej grze, kurwa, dynamicznej dla, kurwa, 6 Polaków? Co? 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 Czemu to tak, kurwa, się tu odpierdoliło? Ty. Ale kurwa CBK... Jak kurwa CBK mogłem dostać? Ty, no nie wiem. Ty, no nie wiem, jak tam twój kurwa CBK. Dobra, jeszcze aukcję sobie zobaczymy teraz na Orwidi. Bo idealnie tu stoimy, o niestety nie mam levela, ale damy sobie nie kurwa, nie łowca, tropicielem przecież grasz, kurwa idioto. Tempierek na 8-2. Tu mam tempierek, rękawice jakieś kurwa są, mam zajebiste w chuj. Buty też mam. Hełmik też mam. Zbroję no, nie mam. A jakieś łuki kurwa zajebiste może są. To mam. No, to tutaj niedługo będziemy expić, tylko wyczerpać trzeba kupić. W ogóle trzeba będzie jeszcze esełki. <gasps> Co ja zrobiłem? Już kurwa się wystraszyłem. <laughs> Się wystraszyłem, że coś tutaj się właśnie od Janie Pawliło, kurwa złego. Dobra, to ja w takim razie się żegnam, kurwa, z wami. <laughs> Za dużo razy kurwa chyba mówię. To ja się z wami żegnam, drodzy kochani widzowie. Trzymajcie się, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subiku, jak się podobał film. Napiszcie jakieś ciekawe tematy, o których byście chcieli wiedzieć w następnym odcinku. Może się będą częściej pojawiać, nie obiecuję, ale może będą. I co? I trzymajcie się mocno, bo ja bym się puścił. Tak więc, yo.